Kochani, wieczorny dzień dobry, a raczej poranny dzień dobry, bo już wstaje słońce. Nie nagrałem nic wczoraj wieczorem, dlatego że prosto po pracy przybiegłem do domu. Się wykąpałem się, przygotowałem, zabrałem świeczki, zioła, różnego rodzaju specyfiki, taką matę do jedzenia, tacki specjalne, trochę jedzonka. I spotkaliśmy się nad jeziorem z moimi znajomymi i przyjaciółmi też jednocześnie na celebrowaniu Nocy Kupały, czyli Nocy Świętojańskiej. Znaczy ta świętojańska tam nazwa chrześcijanie wprowadzili. Noc Kupały, dzisiaj najkrótsza noc w roku była, właśnie się kończy. Faktycznie była krótka. <laughs> A wróciłem całkiem niedawno, jakieś, no nie wiem, 40 minut temu. Jeszcze tylko podlałem ogródek, bo strasznie, naprawdę te upały nam dają we znaki i zaczęła mi nawet trawa schnąć, już nie mówię o kwiatkach. Więc było zraszanie, nawet moja mama tak wstała w piżamie, wyszła na ogródek. Michał, czy ty zwariowałeś? A o co ci chodzi? Jest 3:00 w nocy, a ty ogródek podlewasz. Ja mówię, no, chyba najlepsza pora, żeby ogródek podlać, skoro jest suchy. Słuchajcie, ziemia tak piła wodę, że trzeba dać roślinkom też wody. No, fajnie nam się świętowało Noc Kupały. W taki specyficzny dla nas sposób. Mówię nas, czyli moją grupę znajomych i przyjaciół sobie poświętowali, znaczy poświętowaliśmy, duże słowo. Magiczna, fajna noc. Się wilków trochę nazbierało, tam nie tylko te moje bransoletki. Moja koleżanka przyprowadziła swojego kolegę, który z kolei miał Anglika, który z kolei miał dwa pierścienie na palcach tych wskazujących, które też miały głowy wilka. Od razu się zwąchaliśmy, jak to wilki, i była fajna gadka i fajnie nam się rozmawiało, o co chodzi z tymi wilkami. A chodzi o dużo. No dobra, tak popierdzielę chwilę, bo ja idę spać, zaraz jestem zmęczony bardzo. Znaczy bardzo, nawet może nie aż tak bardzo, po prostu spać mi się chce. Upalnie jest, nadciągają podobno burze nad Wielką Brytanię, tak mówią o tych burzach już od 2 dni, a tu chuj. Przepraszam, ale musiałem. Dzisiaj siedzieliśmy po pracy z Grzesiem, z moim kolegą z pracy, na ławeczce na deptaku w Sutton Coldfield, czekając na deszcz, a tu nic. Duszno, sauna. Sauna, autentyczna sauna po prostu. Powiem wam tak, 30 stopni w powietrzu, 30 nawet parę. Słońca nie widać, bo jest za mgłą. Mgła i 30 stopni, kurwa. Sauna. W domu, jak wróciłem z obchodzenia Nocy Kupały, czyli przed trzecią, to w moim domu było 25 stopni.
Na zewnątrz jest troszkę mniej, może 22. A jest, no... Jak wychodziłem z domu, było 29, no prawie 30. Tak. Słuchajcie, postkomentum dzisiaj nie nagrałem, bo ja zapomniałem, że jest noc upały. Sobie przypomniałem o tym dzisiaj rano w ogóle, znaczy wczoraj rano. Więc przepraszam was bardzo za to. A czytałem wszystkie wasze komentarze. Adam If się obraził, walnął focha i stwierdził, że nie będzie ze mną więcej, prawda, i odsubuje mnie i w ogóle, bo nie gadam tak jak dawniej. W sensie nie robię post komentum 69, to miałem zrobić. Przypomniałem, Adam If mi dopiero przypomniał, że ja miałem zrobić postkomentum 69 jako specjalne wydanie UXX temu czasu i nie zrobiłem do dzisiaj faktycznie. No ale że nie ma podogadanek parapsychologicznych, nie ma czegoś tam. Ja tylko chciałem na swoje usprawiedliwienie powiedzieć, że w obecnie panującej sytuacji myślę, że większość moich filmów zawiera w sobie wszystkie te elementy, które wcześniej były rozgraniczone na osobne grupy tematyczne, czyli na przykład postkomentum parapsychologiczne, gotowanie żaby i to wszystko teraz w każdym odcinku jak gdyby się komasuje, kumuluje w jedno. Takie czasy. No nic, mili moi, ja wam życzę udanego czwartku, pierwszego dnia lata. Będę ziewał, przepraszam. A właśnie mi przypomniałem, ja wam ostatnio mówiłem wam, że mam zryte poczucie humoru coraz bardziej ostatnio, bo oglądaliśmy z Wielkim Panem M Uciekającą Pannę Młodą wczoraj w nocy. Taki film, Uciekająca Panna Młoda. Teraz sobie ziewłem, to mi przypomniało, że ziewająca Panna Młoda. <laughs> Ja nie jestem panna, ani nie jestem młoda, więc no, nie wiem, skąd mi to przyszło. Ale te wilki mnie dzisiaj zastanowiły. Fajnie tak spotkać kogoś, kto lubi wilki. No, a se poczarowałem dzisiaj, słuchajcie. Se zrobiłem czary różne nad jeziorem, świeczki popaliłem, puściłem na wianku, na środek jeziora wypłynęły, nawet nie zgasły, pomimo wiatru. Dobra wróżba. Palenie, dom cały okadziłem dzisiaj przed wyjściem jeszcze szałwią białą. I oczywiście gromnie paliliśmy liście laurowe. Oj, oj. Dym z liści laurowych jest, powiem wam bardzo, to mówię zupełnie poważnie, jak macie liście laurowe w domu, a na przykład, nie wiem, czujecie, że w domu jest zła atmosfera, albo boli was głowa, albo coś tam, w jakiejś miseczce pokruszcie sobie te liście laurowe, albo tak całe, podpalcie je, one się będą szybko paliły, bo są suche. I tym dymem z tego okadźcie sobie pomieszczenie, w którym jesteście. Zobaczycie, że za 15-20 minut będzie lepiej. No.
Takie, wiecie co, nie wiem, głupie listki, a dają tyle zmian. Ciekawe, nie? Wiecie co, zawsze się zastanawiałem, czy to jest, bo siedzę w takim zielarstwie czary mary, białej magii już długie lata, ojej, ojej, to już w dekadach liczone w tej chwili. Ale zawsze mnie zastanawia, czy to bardziej jest kwestia naszej podświadomości, czyli takiego placebo, że jak nie wiem, spalimy sobie szałwię białą i okopcimy dom i to niby wyczyszczamy ze złej energii i od razu tej złej energii nie ma w tym domu i wszystko się zaczyna prostować i nagle dogadujemy się z rodziną i coś tam. Czy to jest bardziej takie właśnie placebo, czy faktycznie to działa na tej zasadzie? No. Jakkolwiek by nie było, jeżeli przynosi efekty, to trzeba tak trzymać. No. No właśnie. Piesia moja zmęczona, bo Jezu, jaki piesia jest zmęczony tymi upałami, bo on ma to futro takie duże. Ja go obciąłem co prawda ostatnio. Maszynką numer 6, prrr, jak owce. Ale to nic nie daje, on ma to futerko, mu odrasta. Ciepło piesiowi jest. Spał dzisiaj w ogóle prawie że w piwnicy, której nie mamy. Przyklejony do kafelek, bo tam najzimniej. No gorąco jest, gorąco. Powinno coś przyjść. Dzisiaj podlałem ogródek, więc na pewno będzie padało. To się nawet mama śmiała, że mówi, no po co podlewasz ogródek? Znaczy ja mówię, no, ona mówi, a nie, dobrze, podlej, to będzie padało. Zawsze jak podleję ogródek, to na drugi dzień pada. <laughs> Tak długo, jak długo nie podlewam ogródka, tak długo jest upał. Jak podleję ogródek, tam natychmiast zaczyna padać. Dobrze, to podlałem ogródek z intencją tego, żeby w końcu popadało. I oczyściło atmosferę. Dzisiaj obyło się chyba bez zamachów, nie wiem, bo nawet nie oglądam telewizji. Ale nic nie słyszałem takiego, bo pewnie by mi wyskoczyło na komórce w powiadomieniach, że coś gdzieś kabum bum było wielkie. Na pewno było gdzieś kabum małe, no i to nawet nie wspominałem już media, bo przecież po co. Tak, drodzy moi widzowie, piszecie sporą grupą o tym, że w Europie mamy właśnie trzecią wojnę światową, tylko że na tyle inną i niekonwencjonalną od poprzednich, że ludzie w większości nawet nie zauważają, że ona trwa i ma się dobrze. Dobrze, w sensie, że się rozwija. Właśnie, mili moi, zastanówmy się nad tym. Ale nie będę teraz smucił przed snem. Słuchajcie, ja idę spać. A wam życzę do udanego poranka, udanego czwartku i tego, żebyście widzieli wszędzie słońce i kwiaty. <coughs> Tak mi do głowy przyszło. Słońce i kwiaty, kochani. A najważniejsze, żebyśmy za każdym razem, kiedy się budzimy, ja mam taką zasadę już od kilku lat w sumie, budzę się i otwieram oczy i najpierw sobie, nie wstaję, właśnie tak sobie nastawiam budzik, żeby się nie zrywać na ostatnią minutę. <coughs> Sobie tak doleżeć, ale już przytomnie, po śnie. I tak podziękować za to, że się obudziłem, że nastał nowy dzień, że piesio leży obok. Że z kuchni właśnie zaczyna pachnieć dobrze i bardzo dobrą kawą, która się parzy w ekspresie. I takie drobiazgi. Doceniajmy to wszystko i dziękujmy. Dziękujmy za to. Przede wszystkim dziękujmy. Im bardziej będziemy dziękować, tym więcej dostaniemy, moi drodzy. Jakoś tak dziwnie to właśnie tak działa. Wiecie co, ja dzisiaj jestem natchniony magicznie po magicznej nocy, więc będę wam magicznie tu opowiadał o tym, żebyśmy byli wdzięczni za wszystko, co mamy. Słuchajcie, nie jest bogaty ten, kto ma wszystko, tylko bogaty jest ten, który ze wszystkiego potrafi się cieszyć. Można mieć mało i być bogatym. Bo jeżeli cieszy się z każdej pierdoły tak naprawdę, chociaż to nie są pierdoły, ale no tak mówię kolokwialnie, jeżeli potrafimy się cieszyć z każdego drobiazgu, to jesteśmy najszczęśliwszymi ludźmi na świecie. Można mieć miliony, złoto, Rolls Royce'y, wielkie pałace, być nieszczęśliwym człowiekiem, któremu ciągle się coś nie podoba. A można mieć gówno i nawet nie mieć roweru i nie wiem, spać kątem u przyjaciół i być szczęśliwym. A propos spania kątem u przyjaciół, to do Mariusza wel Sylwestra. Sylwester dzisiaj przygotuj, bo jak przyjdzie czas, a przyjdzie dzień niedługo, że będziemy wracać do kraju na tarczy lub z tarczą, to przyjmiesz mnie pod swój dach nad jeziorkiem, zanim nie wybuduję swojego domku, co? Obiecałeś? Nie, no to takie pokazanie wam, że mam takich przyjaciół dzięki między innymi temu kanałowi. Nabyłem przyjaciół, których jeszcze nie spotkałem na żywo, a których nazywam przyjaciółmi i oni mnie nazywają przyjacielem. Tym takim, między innymi takim przyjacielem jest właśnie Sylwester. Gdzie, no, a ja to mówię braterstwo dusz. Żeby nie było, Sylwester jest heteroseksualny. A tak się, że tak powiem, wpasowaliśmy w siebie, w poglądach, w rozumieniu świata, w podejściu do wielu rzeczy, że właśnie Sylwester realizuje teraz swoje marzenie pod tytułem wyprowadza się z miasta, ze swojego mieszkania w mieście i będzie mieszkał w drewnianej chatce z bali nad jeziorem, na działce. Będzie tam hodował kwiaty i tak dalej. Ja mówię, Sylwester, zarezerwuj działkę obok dla mnie, ja sobie ją kupię, ogrodzę, będę tam hodował w szklarniach zioła swoje, będę robił swoje nalewki. Też sobie pozwolę wybudować chatkę z drewna, z bali, taką góralską. Wiecie, to jest modne w Polsce podobno. I skuteczne i tanie, że właśnie takie góralskie chaty się stawia z drewna. No.
Nie podpiwniczone, co prawda, ale stoją i ciepło dają. Najważniejsze. Dobra, koniec tego mojego przynudzania, kochani, bo dzień wstaje. Dzień wstaje, a ja idę spać. Po naprawdę fajnej nocy. Fajnej i bardzo magicznej. Magicznej w takim kontekście doceniania rzeczywistości. Nawet tej złej. Za to dziękujmy. Za wszystko dziękuję. Codziennie. A ja dziękuję Wam za to, że jesteście. Dziękuję za to, że mnie słuchacie. Dziękuję, że spędzicie swój czwartek fantastycznie, tak jak Wam poleciłem. <laughs> I dziękuję, że będziecie mnie oglądać w następnym odcinku. Dziękuję, że zobaczycie te inne odcinki, które się właśnie wyświetlają. I dziękuję. Dobranoc, kochani. Pa.